Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie ponownie. Marcin Podlacki, rozpoczynamy nasz popołudniowy program Zamknięcie G P W. No i powtórka z rozrywki. Kolejna sesja, która w pierwszej części przynosiła wzrosty na parkiecie giełdowym, a w drugiej części, w samej końcówce, obserwowaliśmy słabszą postawę rynków i ściągnięcie do niższych pułapów. WIG dwadzieścia wyłamuje dołek z ostatnich dni, no i aż chciałoby się powiedzieć, że droga do dwóch tysięcy punktów stoi przed nami otworem. dwa tysiące trzydzieści pięć punktów to kurs indeksu w tej chwili. Indeks traci sześć dziesiątych procent. Byliśmy o jakieś sześć punktów niżej, patrząc na sesyjny dołek. Indeks na moment wyłamywał poziom dwóch tysięcy trzydziestu punktów, nieznacznie odbił w ostatnich minutach handlu. Zobaczymy, czy przypadkiem nie będziemy obserwować po raz kolejny luki spadkowej i zamknięcia na sesyjnych dołkach, bo w mojej opinii taki scenariusz jest mocno prawdopodobny, analizując przy okazji fakt tego, że z wysokiego C, jak to się mówi, wystartowały dziś indeksy w Stanach Zjednoczonych, ponad jednoprocentowy wzrost na S and P pięćset, ponad półtora procentowy wzrost na Nasdaqu, a teraz już no, mniej więcej połowa z tych wzrostów została oddana. No i sytuacja wygląda tak, że na indeksach w Stanach jesteśmy w okolicach sesyjnych dołków, mimo że cały czas wzrost na indeksach jest no, obecny. A jeżeli dołki, to znaczy, że możliwość ściągania polskich indeksów i zejścia do jeszcze niższych pułapów. No i dodatkowo analizując także ten czynnik, że w ostatnim czasie nasza polska giełda radzi sobie zdecydowanie słabiej od giełdy niemieckiej czy od giełdy w Stanach Zjednoczonych. Dziś po wynikach świetna sesja dla walorów C C C, które drożały przez moment o ponad dziesięć procent. Z tego wzrostu zostało jeszcze sporo, bo ponad sześć procent nad kreską. Niemniej jednak no ta słabsza postawa ściągnęła notowania do niższych pułapów, aż trudno sobie wyobrazić, co działoby się na walorach C C C, gdybyśmy obserwowali nieco więcej optymizmu na rynkach finansowych. A tak można powiedzieć, że ktoś, kto zobaczy na swojej pozycji jakiś większy zysk, mam tutaj na myśli sześć, siedem, osiem, dziesięć, może nawet procent, no to szybko tę pozycję zyskowną zamyka, bojąc się o przyszłość, no ale niestety takie realia mamy na giełdzie papierów wartościowych w ostatnim czasie. Dziś świetna sesja w wykonaniu banków. Drugie, trzecie, czwarte i piąte miejsce w zestawieniu wzrostów z WIG dwadzieścia to właśnie banki. P K O B P liderem, prawie cztery procent nad kreską. Dalej Santander Polska trzy trzydzieści pięć, trzy dwadzieścia pięć na walorach P K O i mBank po raz kolejny z nieco słabszą postawą od tych większych banków z WIG dwadzieścia i zyskuje jeden przecinek sześć procent. Allegro siedem dziesiątych nad kreską. Mimo słabszego początku sesji walory Allegro notowały dziś dynamiczny ponad trzy procent wzrost, który jednak nie został utrzymany i niewiele w sumie z tego wzrostu zostało, bo kilka dziesiątych procenta, nieznacznie nad kreską J S W. Tutaj również powrót z dalekiej podróży, jak to się mówi. Walory dziś testowały pułapy nieco poniżej sześćdziesięciu sześciu złotych, a w końcówce udało się wyjść na plus i pokonać przynajmniej na moment poziom sześćdziesięciu dziewięciu złotych, czym zbliżyliśmy się znacząco w okolice sesyjnego szczytu, który właśnie w okolicach niecałych siedemdziesięciu złotych jest na wykresie. Słaba sesja w wykonaniu walorów L P P, które kilka minut temu dosłownie były zawieszone na dolnych widełkach, kiedy kurs no, wskazywał na zejście w okolice dziesięciu tysięcy trzystu złotych, w tej chwili dziesięć tysięcy sześćset mniej więcej na wykresach, na kursach. C D Projekt, kolejna bardzo słaba sesja, tym razem sto dwadzieścia osiem złotych dotknięte i to, co się miało wydarzyć na walorach gamingowego giganta, to się właśnie wydarzyło na naszych oczach. Nie trudno w mojej opinii było przewidzieć, że cofnięcie do tego pułapu nastąpi. Niemniej jednak teraz z punktu widzenia tych dalszych przewidywań zaczynają się schody, bo ja na przykład uważam, że doszliśmy do strefy, która powinna nam się tutaj bronić i z której powinno nastąpić na wykresie odbicie po tych dynamicznych, no mniej więcej dwudziesto kilkuprocentowych spadkach od no, pułapu w ciągu trzech dni. Niemniej jednak, no, gdyby tak liczyć od dwustu złotych, skala spadku jest zdecydowanie większa, bo jest to trzydzieści pięć procent mniej więcej, minus siedemdziesiąt ponad złotych na jednej akcji spółki. Ponad trzy procent traci P G N I K, K G H M oraz Lotos. Kontynuacja na walorach Lotosu trwa w najlepsze, siedemdziesiąt złotych dziś zatrzymuje nam dalsze spadki, ale czy na długo, no to przekonamy się wkrótce. Natomiast coraz mniejsze wzrosty, obserwujemy coraz niższe wzrosty na parkietach w Stanach Zjednoczonych. Nieco ponad tylko pół procenta zyskuje S and P pięćset i Nasdaq, co dodatkowo zwiększa prawdopodobieństwo luki spadkowej i być może zamknięcia dzisiejszych notowań na poziomie sesyjnego dołka. Jak będzie, to zobaczymy za niecałych dziesięć minut. Witam wszystkich widzów na czacie, witam Sebę, Chrisa, Dariusza, Tudimuny, kolejnego Dariusza, Majkę, witam Wojtka, Fido, Asztona, Miśka. Dziękuję za wszystkie komentarze. W międzyczasie jeszcze tak w ramach zachęty na kanale Comparic Rynki pojawiła się dziś Relacja, pojawiło się nagranie z debaty jeszcze z InvestCup z dwa tysiące dwudziestego drugiego, którą miałem przy okazji możliwość poprowadzić. Bardzo ciekawa rozmowa, to już mogę tak jakby zaspoilerować. Rozmawialiśmy o konflikcie geopolitycznym, a także o takim podejściu inwestora, jak się, jak de facto cały taki, całe takie zdarzenie losowe no, ułożyć sobie gdzieś tam w głowie, jak podejść do inwestycji w krótkim, średnim, długim terminie, no i czy rzeczywiście panika powinna się pojawić w poczynaniach inwestorów, czy może trzeba postępować tak, aby tej paniki unikać. Trzeba inwestować tak, aby tej paniki unikać, bo przy odpowiedniej dywersyfikacji jest szansa na to, żeby rzeczywiście właśnie no, nie odczuć na swoim portfelu inwestycyjnym aż tak mocno spadków na wybranych spółkach, przez co też ta panika nie powinna się pojawiać. Co innego stracić dwadzieścia procent na pozycji, która ma trzy procent udział w naszym portfelu, a co innego stracić dwadzieścia procent na pozycji, w którą weszliśmy all-in, czyli za cały nasz, za cały nasz kapitał przeznaczony na inwestycje. Proszę spojrzeć, jak spora luka spadkowa szykuje nam się tutaj na kontraktach terminowych dwa tysiące trzydzieści jeden, jeden przecinek czterdzieści jeden procent. Nie chce mi się wierzyć, żeby aż na tak niskim poziomie zakończyła się dzisiejsza sesja, bo to zwiastowałoby spadek o jakieś sześć przecinek siedem dziesiątych procent w samej tylko końcówce notowań. No ale tak to na ten moment wygląda. dwieście czterdzieści jeden kontraktów na kupnie po każdej cenie, czterysta trzy na sprzedaży po każdej cenie. Liczba zleceń podobna, liczba jednostkowa kontraktów, no to tutaj po stronie sprzedaży, stąd też ten spadek na kursie. No i zobaczymy, czy rzeczywiście w tej chwili już dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale może się okazać, że właśnie to takie straszenie, a koniec końców nie będzie aż tak źle. Natomiast no, sytuacja w Stanach Zjednoczonych coraz bardziej niepokojąca, bo już dwie trzecie od sesyjnego szczytu walory spadły, dwie trzecie z wzrostu już walory oddały. Jak nic, recesja nadchodzi, pisze Arek. No tak to na ten moment wygląda, coraz słabsza postawa naszego polskiego rynku, ale nie tylko, bo również innych światowych parkietów. No i zobaczymy właśnie, jak to będzie się prezentować. Zobaczmy indeksy zagraniczne. W Europie dziś sytuacja nie wyglądała aż tak źle. jeden sześć pod, jeden sześć nad kreską, oczywiście C A C czterdzieści, DAX jeden siedemnaście na plusie, jakoś tak patrząc na te spadki na polskiej giełdzie już z automatu gdzieś tam mózg podpowiada mi, że przecież tak źle też musi się dziać na innych parkietach europejskich, a tymczasem zdecydowanie nie. WIG dwadzieścia po raz kolejny w dolnej części zestawienia w gronie indeksów, które radziły sobie najsłabiej, aczkolwiek może być jeszcze słabiej, jeżeli rzeczywiście luka spadkowa na indeksie miałaby się tutaj pojawić. Jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o parkiety w Stanach Zjednoczonych, tak jak wspomniałem, pięć przecinek sześć dziesiątych to wzrosty na Nasdaq Composite, Nasdaq sto, S and P pięćset również sześć dziesiątych na plusie, więc dzisiaj podobna zmienność na tych indeksach. Jeżeli chodzi o sytuację na WIG-u dwadzieścia, wyłamujemy dołki z ostatnich dni, a zatem no, wydaje się, że możemy spodziewać się w najbliższym czasie kontynuacji tego właśnie spadku, kontynuacji cofnięcia. Nie chcę już tutaj wróżyć cofnięcia poniżej dwóch tysięcy punktów, niemniej jednak droga do dwóch tysięcy punktów wydaje się, że pozostaje jak najbardziej otwarta. No i sytuacja wygląda coraz bardziej niepokojąco na wykresie, aczkolwiek widzimy, że te spadki odbywają się w takich falach, więc wcale bym się nie zdziwił, gdyby jeszcze przed właśnie tym ostatecznym ruchem i spadkiem w kierunku dwóch tysięcy punktów doszło do jakiejś podbitki na, na wykresie. Kolejna sprawa, którą chciałem pokazać, bo tego dawno nie sprawdzaliśmy, a to myślę, że w miarę istotne. Zobaczmy, to mnie najbardziej, to mnie, to, to Państwa też mam nadzieję, że najbardziej interesuje, udziały w WIG-u dwadzieścia, bo te udziały w ostatnim czasie no, przy tej sporej zmienności się nieco pozmieniały. No i zobaczmy też, które te spółki właśnie mają największy wpływ na indeks. P K O B P trzynaście procent, czyli no, każde jeden procent na wzro-, wzrostu czy spadku wpływa na trzynaście setnych procent wzrostu lub spadku na WIG dwadzieścia. dziesięć procent to P K N Orlen, K G H M blisko dziesięć procent. To jest ta trójka największych spółek, którą trzeba zapamiętać. Niewiele niżej P K O, P Z U, Dino, L P P również ze sporym udziałem, stąd też to dzisiejsze cofnięcie na walorach L P P i ta, no, można powiedzieć, ponad dziesięcioprocentowa zmienność, bo przecież byliśmy dziś w okolicach jedenastu, nawet dokładnie na poziomie jedenaście tysięcy siedemset, a także na poziomie jedenaście, dziesięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych na jednej akcji, to przecież mniej więcej trzynaście procent, więc też nie ma się co dziwić, że indeks zanurkował i to właśnie walory między innymi L P P decydowały o tym mocnym cofnięciu, bo z kolei P K O B P wyciągało w górę. C D Projekt po tych ostatnich sporych spadkach ma czteroprocentowy już udział w indeksie WIG dwadzieścia, no i jest to udział coraz niższy. Pamiętamy przecież moment, kiedy to C D Projekt przekraczał kapitalizację czterdziestu miliardów złotych, kiedy za jedną akcję płaciliśmy ponad czterysta złotych, no i wtedy C D Projekt miał ten udział piętnastoprocentowy, a w tej chwili już wiele z tego nie pozostało. Debiutanci mBank z dwuprocentowym udziałem, Pepco dwa i trzy dziesiąte procent udziału, to też należy pamiętać, że zmiana, zmienność na tych spółkach nie decyduje w dużej mierze o zmienności na WIG-u dwadzieścia. Zestawmy sobie jeszcze tak na szybko WIG dwadzieścia z innymi indeksami, z tymi, które na co dzień analizujemy. No i tutaj otwiera nam się paszcza tego krokodyla, można by tak powiedzieć. WIG dwadzieścia radzi sobie coraz słabiej, a indeksy zagraniczne nie najgorzej. Otwarcie to trzeba powiedzieć, bo patrząc na Notowania z ostatnich, z ostatniego miesiąca, miesiąca kalendarzowego, nieznacznie nad kreską pozostaje DAX i S and P pięćset. Widzimy tutaj, oczywiście to nie jest tak, że te wzrosty no, trwają od nie wiadomo jak dawna, bo tak naprawdę po dziewiętnastym, no, no, no tak, po dziewiętnastego kwietnia dopiero indeksy w Stanach, w Niemczech zaczęły odrabiać straty i wyszły na te plusy, bo poziom zerowy mamy tutaj, więc dopiero od niedawna jesteśmy pod, nad kreską, natomiast wig dwadzieścia w ostatnim miesiącu minus cztery procent. Lepsza postawa na rynkach zagranicznych, no tutaj akurat spotyka się ze słabszą postawą na giełdzie papierów wartościowych i ten trend może się utrzymywać. Należy mieć to na uwadze i należy o tym, należy o tym też pamiętać. Zobaczmy na kilka spółek na wykresie. Może tutaj od góry wybierzemy. Wojtek pisze o L P P. Możemy na, jak najbardziej na L P P spojrzeć, tylko tutaj w innej karcie sobie otworzę, bo tutaj mam akurat swój szablon, więc pewnie jakieś kreski nam się też na wykresie pojawią, które już sobie dla L P P rysowaliśmy. Kurs po nieudanej próbie wybicia jedenaście tysięcy osiemset czterdzieści, tego oporu, który mamy na wykresie narysowany, spada. Dziś słaba sesja, zejście w okolice poniżej jedenastu tysięcy. No i wydaje się, że tutaj test okrągłych dziesięciu tysięcy jest tym scenariuszem bazowym, z którym możemy się w krótkim terminie na walorach spółki odzieżowej spotkać. Pytanie, czy już teraz w tym właśnie ruchu spadkowym dotkniemy dziesięciu tysięcy? No i też pytanie, czy ten poziom zostanie obroniony. Jeżeli nie zostałby obroniony, co oczywiście również jest możliwe, wtedy możemy się spodziewać dalszego cofnięcia nawet do poziomu dziewięciu tysięcy złotych, czyli do tego dołka, który tutaj był ubijany w połowie marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wybicie jedenaście tysięcy osiemset zwiększa prawdopodobieństwo ruchu w kierunku dwanaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt, ale tutaj nawet ruch w kierunku czternastu tysięcy złotych jest jak najbardziej możliwy, biorąc pod uwagę, że tak ciężko było budowanie tych wzrostów i dzisiejsza sesja, jedna sesja w zasadzie zdecydowała o tym, no, anulowaniu tego całego ruchu wzrostowego, który był budowany przez ponad tydzień. No, wydaje się, że no jednak tutaj ta szalka przechyla się nieco w stronę niedźwiedzi i to raczej spadki mogą być elementem dominującym, mogą być tym ruchem dominującym na walorach tej właśnie, tej właśnie spółki. Onde, początek powrotu w okolice dwudziestu złotych, to oczywiście pytanie od jednego z widzów, od Seby. Zobaczmy na walory Onde. No, dzisiejsza sesja taka, można powiedzieć, ze sporą zmiennością, bo kurs przez moment dotykał poziomu szesnaście siedemdziesiąt osiem, zyskiwał kilka procent, ale cała, całość tego wzrostu została oddana. Będziemy kończyć sesję w okolicach sesyjnego minimum. No i wydaje się, że tutaj jakby walory nie zmieniają jeszcze obrazu, nie ma tutaj jeszcze takiego sygnału, który mówiłby o możliwości wzrostu. Niemniej jednak na wykresie jesteśmy w takim punkcie dosyć dobrym z punktu widzenia z punktu widzenia właśnie kupujących, ze względu na to, że to lokalne dołki w tej chwili, ta strefa między piętnaście pięćdziesiąt a szesnaście pięćdziesiąt to okolica lokalnych, ale także przede wszystkim historycznych dołków od giełdowego debiutu na walorach spółki. No i jeżeli z tego poziomu, z tej strefy odbić się nie uda, możemy być pewni, że dojdzie do wybicia dołem i do kolejnej fali spadków, która myślę, że będzie mieć skalę nawet piętnasto-dwudziestoprocentową bez żadnego problemu. Na ten moment e, miejsca do wzrostów jest sporo, R S I poniżej trzydziestu punktów, a zatem mamy tutaj już mocne wyprzedanie na, na walorach właśnie tej spółki. Daleko jesteśmy od pięćdziesięciosesyjnej średniej kroczącej. Miejsca do wzrostu tutaj jest co niemiara, niemniej jednak przy słabym rynku pojawia się pytanie, czy jest szansa realna na właśnie ruch, ruch wzrostowy na, na walorach spółki Onde. Może zobaczmy jeszcze X-Trade Brokers, bo widzę, że X T B, przepraszam, to już nie X-Trade Brokers, jeszcze mi się myli ta naleciałość, bo przecież tak przez długi czas nazywaliśmy tę spółkę. X T B spada do tych dwudziestu złotych, więc jednak, jednak to, co się miało stać, to co gdzieś tam czuliśmy w kościach, ale te kolejne jeszcze kilka prób ataku na dwadzieścia dwa sprawiało, że nieco zastanawialiśmy się, czy taki ruch nastąpi i czy rzeczywiście do cofnięcia dojdzie. I do cofnięcia doszło, dziesięć procent od szczytu już walory straciły, dwadzieścia złotych dziś wyłamane, dziewiętnaście osiemdziesiąt na kursie. Zobaczymy, na jakim poziomie przebiegało zamknięcie. No i jest to miejsce, e, które w teorii do niedawna było mocnym oporem, a teraz powinno być wsparciem. Jeżeli dwadzieścia złotych nie zatrzyma dalszych spadków na, na walorach X-Trade Brokers, może X T B, może okazać się, że ta korekta przybierze nieco większą skalę i tutaj możliwe będzie cofnięcie nawet w kierunku dziewiętnastu złotych do kolejnego poziomu wsparcia. Kolejnych pięć procent mamy jeszcze miejsca. Pytanie, czy rzeczywiście właśnie do takiego cofnięcia tutaj na walorach spółki dojdzie. Będziemy cały czas walory X T B obserwować. Natomiast no, wydaje się, że słaba postawa rynków, ale przede wszystkim duża zmienność na rynkach cały czas powinna być szansą i im dłużej ta duża zmienność na rynkach się obser-, obserwujemy, tę dużą zmienność, tym większa szansa na to, że wyniki kwartalne X T B będą dobre, bo co innego, jeżeli duża zmienność dotyczyłaby, z dużą zmiennością spotkalibyśmy się na rynkach przez dwa tygodnie, a co innego, jeżeli całość, no, cała ta sytuacja trwa już dobrych kilkadziesiąt dni, ponad jeden miesiąc. Dziś luka spadkowa na zamknięciu, a zatem mamy zrzut, zrzut, którego się poniekąd spodziewaliśmy. Mamy sesyjny dołek wig dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy setne procent pod kreską, dwa tysiące dwadzieścia osiem punktów, dwa tysiące czterdzieści jeden na kontraktach. Tutaj również sesyjny dołek, luka spadkowa na poziomie około no, sześciu punktów. Kolejna z rzędu sesja z luką spadkową na zamknięciu. To pokazuje, że Możliwość kontynuacji jak najbardziej tutaj jeszcze tych właśnie spadków na polskiej giełdzie jest. C C C sześć i pół procent nad kreską, pięćdziesiąt pięć złotych utrzymane, trzy procent wzrost na P K O B P i Santander również utrzymane, wzrosty utrzymane na P K O, mBanku, Allegro i J S W, a zatem te spółki, które drożały, wzrosty utrzymały, drożały o szesnastej pięćdziesiąt, drożeją również o godzinie siedemnastej zero zero, natomiast najsłabiej radziły sobie walory L P P minus siedem i pół procent, C D Projekt dziś jakby nieco odbił w końcówce sesji. Nie ma już, tak jak w ostatnich dniach byliśmy do tego przyzwyczajeni, jeszcze takiego ściągnięcia w dół w samej końcówce, nawet więcej jest nieznaczne, nieznaczne odbicie z poziomu sto dwadzieścia siedem osiemdziesiąt dokładnie, czyli odbicie o jakieś osiemdziesiąt groszy, no czyli powiedzmy jakieś siedem dziesiątych procenta. To może być taki mały znak sugerujący nam, że być może, być może to wyprzedanie na walorach już jest na tyle duże, że przyjdzie pora w końcu na korektę wzrostową na walorach gamingowego giganta na szerokim rynku. Liderem wzrostów K P P D plus dwadzieścia jeden procent, a liderem spadków Krakhem minus czternaście i siedem dziesiątych procenta. Tutaj jeden z widzów pyta jeszcze o C D Projekt. Możemy wrzucić na naszym wykresie z ostatnich dwunastu miesięcy. No w tej chwili R S I na C D Projekcie w okolicach dwudziestu jeden punktów, a zatem bardzo mocna, bardzo mocne wyprzedanie już widzimy na tym oscylatorze. W ostatnim czasie byliśmy na podobnym pułapie, dwadzieścia dwa punkty, już nieco rozszerzyłem wykres, mniej więcej idealnie w dołku, w dołku covidowej bessy, kiedy to walory C D Projektu spadały z trzystu trzydziestu pięciu do mniej więcej dwustu złotych. Wtedy to oczywiście były zupełnie inne poziomy, niemniej jednak proszę spojrzeć, po tych skokowych spadkach przyszła pora na skokowe wzrosty. Idealnie zbiegły nam się notowania z tym pułapem, który zaznaczaliśmy na wykresie sto dwadzieścia osiem czterdzieści, no dokładnie mamy wykres na no sto dwadzieścia osiem złotych, plus minus ten poziom rysowaliśmy już jakiś czas temu jako kolejny poziom wsparcia, który może zatrzymywać spadki na walorach C D Projektu i w mojej opinii może się okazać właśnie, że od tego pułapu będziemy tutaj Będziemy tutaj startować z próbą odrabiania strat. Wiele rzeczy w ostatnim czasie wypływa takich negatywnych, może nawet nie tyle z samej spółki, co bardziej od różnych grup inwestorskich, czy to od, czy to od właśnie analityków, którzy teraz jak jeden mąż nagle zaczęli obniżać cenę dla, tą cenę docelową dla walorów C D Projektu. Co ciekawe, akurat teraz, kiedy te spadki są obecne, to dochodzi do, do obniżania, a pytanie, kto te spadki rzeczywiście przewidział, bo nie widziałem, szczerze mówiąc, jeszcze miesiąc temu zbyt wielu analiz, które, zbyt wielu też opinii rynkowych, które zakładałyby wyłamanie stu pięćdziesięciu złotych i spadek do poziomu poniżej stu trzydziestu. Ja nie wyznaczam rekomendacji rynkowych, niemniej jednak również nie spodziewałem się, że poziom stu pięćdziesięciu złotych zostanie wyłamany, no ale teraz jak już został, to nagle dużo tych neg- negatywnych rekomendacji się pojawia i teraz pojawia się pytanie, co będzie, gdy nagle walory zaczną odbijać w kształcie litery V, jak to miało miejsce w kształcie, w momencie paniki covidowej, tej covidowej bessy, tego covidowego dołka, czy nagle te rekomendacje będą podnoszone do góry, żeby zwiększyć jakoś swoją wiarygodność przez Biura, domy maklerskie. No zobaczymy. Zobaczmy M W I G czterdzieści. E, tutaj liderem wzrostów dziś Asbis po publikacji wyników za marzec. Przychody spadły o dwadzieścia procent, niemniej jednak rynek nie reagował negatywnie. Plus dziewięć i trzynaście złotych i dziesięć groszy mamy na wykresie. Sporo akcji zostało jeszcze po stronie kupna. Pakiet o wartości plus minus stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, trzy zlecenia i nie było chętnych do sprzedaży po trzynaście zero dziewięć, co sugeruje możliwość kontynuacji ruchu podczas ostatniej sesji w tym tygodniu, podczas sesji jutrzejszej. Alior, Eurocash minus, plus trzy, oczywiście Mabion dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent nad kreską. Mabion po cichutku wspina się i z tych okolic dwudziestu ośmiu mniej więcej złotych jest już na poziomie prawie trzydziestu pięciu, a zatem w ostatnim czasie plus dwadzieścia procent w krótkim czasie. Playway minus siedem, Mercator minus pięć i pół, Mercator wyłamuje sześćdziesiąt złotych. Jak nie ma paliwa do wzrostów po dobrych wynikach, no to właśnie obserwujemy to, co na załączonym obrazku, czyli spadek z siedemdziesięciu kilku do już niecałych sześćdziesięciu złotych. X-Trade Brokers X T B trzy i sześć dziesiątych procent pod kreską, dziewiętnaście sześćdziesiąt pięć i zamknięcie na sesyjnym dołku, co również nie napawa optymizmem przed kolejnymi sesjami. Shoper liderem wzrostu w gronie składowych S W I G osiemdziesiąt plus pięć i jedna dziesiątych procent, Bumech już na poziomie trzydziestu złotych, a zatem ruch zrealizowany. Mówiłem o Bumechu dziś rano, mieliśmy otwarcie nieco poniżej dwudziestu dziewięciu, mówiłem o tym ruchu możliwym nawet w kierunku trzydziestu jeden. No i dziś wiele nie zabrakło, bo trzydzieści dziewięćdziesiąt sześć to sesyjny szczyt, a zatem e, niemal idealnie akurat dziś udało się wstrzelić w postawę giełdowych walorów Bumechu. Mirbud plus trzy i cztery, Boś trzy przecinek dwadzieścia pięć procent nad kreską, to liderzy wzrostów. Najsłabiej poradziły sobie walory Alumetal minus cztery cztery, Captor minus trzy i pół, Enter trzy i dwie dziesiąte i podobnie Agora pod kreską. Zobaczmy obroty. Tutaj Bogdanka liderem, ale Bogdanka w okolicach zera, wiele się tutaj nie działo, podobnie zresztą jak J S W. Więc dziś taka sesja spółek węglowych na przeczekanie. No i Bumech wysoko, z wysokim, wysoki wzrost, no, był poparty także wysokimi obrotami, co dodatkowo no, zwiększa wagę tego ruchu na północ. Zobaczmy jeszcze parkiet newconnect. Trwa korekta na liderach wzrostów z ostatnich dni. Sundragon minus osiemnaście procent, no i no, coraz mniej z tego wzrostu tak naprawdę zostało na walorach spółki, aczkolwiek no, tak naprawdę wybicie następowało z okolic trzydziestu groszy, więc jeszcze nie tak mało, ale w krótkim terminie mieliśmy przecież wzrost stuprocentowy. Noctiluca z coraz mocniejszą korektą, minus dziesięć, pięćdziesiąt złotych na, na kursie. Ja tutaj uważam, że możliwy będzie podobny przebieg na walorach Noctiluki, co na walorach Creotech Instruments po giełdowym debiucie. Tam na Creotechu co prawda nieco później to się wydarzyło. Ja pokażę, o co chodzi, bo to e, takie dwie spółki e, bardzo perspektywiczne, gdzie kupujemy raczej przyszłość. Na walorach Creotech mieliśmy dynamiczny wzrost tuż po giełdowym debiucie.
do poziomu stu pięćdziesięciu złotych z okolic siedemdziesięciu, więc plus sto procent, nawet ponad sto procent. Następnie spadek o no, ponad trzydzieści procent do dziewięćdziesięciu kilku. Długa, długa konsolidacja i dopiero ten ruch właściwy wzrostowy, który teraz obserwujemy. I powiem więcej, nie wykluczam, że podobny scenariusz będzie obecny na walorach Noctiluki, czyli wzrost, następnie realizacja szybka zysków, zejście do może nie punktu bazowego, ale do takiego punktu kilkadziesiąt procent powyżej ceny z debiutu, długi, długi ruch boczny i później e, właściwy ruch wzrostowy pod przyszłe potencjalnie dobre komunikaty. Ja szukałbym tutaj akurat analogii, a oczywiście każdy będzie to rozumiał po, po swojemu. To tyle, jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy program. Bardzo dziękuję wszystkim za obecność. Tutaj cały czas trwa, widzę, wzmożona dyskusja o C D Projekcie. Wkrótce będzie testować sto złotych. Może tak być. Pytanie, czy już w tej fali spadkowej, bo ja o tym też mówiłem i to teraz jeszcze raz powtórzę. Ja nie wykluczam, że poziom stu, może nawet osiemdziesięciu pięciu, czyli kolejnego wsparcia, będzie przez C D Projekt przetestowany, tam bodajże sto dwa i później osiemdziesiąt pięć to kolejne wsparcia. Niemniej jednak wydaje się, że przy tak mocnej wyprzedaży, no, gdzieś tam możliwa będzie po prostu ta korekta w ruchu spadkowym. Inwestorzy będą być może łapać spadające noże, a po prostu być może będą szukać tanich pozycji, bo w teorii mówi się, że kupuj, kiedy leje się krew. Niemniej jednak w takim nieco szerszym kontekście jak najbardziej zejście do stu złotych, a nawet niżej na walorach C D Projektu jest możliwe. Giełda widziała już wiele różnych zachowań poszczególnych instrumentów i nawet ruchy i skala danego ruchu, która wydawała się niemożliwa, po kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu sesjach nagle była realna i po prostu działa się na naszych oczach, na oczach inwestorów. Dziękuję za dziś, dużo wypoczynku, no i do usłyszenia jutro. Słyszymy się standardowo o ósmej czterdzieści pięć, a po południu jeszcze takie dodatkowe podsumowanie tygodnia, jako że jutro ostatnia sesja w tym tygodniu i zobaczymy, czy będzie to kolejny czerwony piątek, czy może tak w ramach przełamania słabego tygodnia po na przykład zejściu w okolice dwóch tysięcy punktów w trakcie sesji będziemy obserwować próbę odbicia i obrony tego okrągłego poziomu. Do usłyszenia jutro.